sto jeden rzeczy, których dorośli mogą się nauczyć od dzieci. To książka, która zmusi cię do głębokiej refleksji nad życiem dorosłych. Kiedyś powiedziałem sobie, ktoś, kto odgadnie, skąd bierze się energia u dzieci i jak ją przenieść na dorosłych, otrzyma Nagrodę Nobla. Później zacząłem je po prostu obserwować. Mam czwórkę dzieci, ale książka, którą napisałem, nie jest podręcznikiem o tym, jak je wychowywać. To takie sto jeden prostych sposobów na to, by szczęśliwie przeżywać swoje życie. Rodzimy się szczęśliwi, ale gdy dorastamy, zaczynamy żyć w ciągłym pędzie, stresie, pośpiechu. Ciągle gdzieś pędzimy. Szukając szczęścia, stajemy się nieszczęśliwi. Dzieci mogą nas wiele nauczyć, jeśli tylko się otworzymy. Ich naturalność, uważność, radość oraz działanie zgodnie z instynktem i potrzebami mogą być inspiracją dla lepszego i szczęśliwego życia. Dla dzieci świat i wszystko, co w nim jest, to jedna wielka przygoda. Dla mnie taką przygodą było napisanie tej książki. Teraz możesz wesprzeć jej wydanie. Jeśli się zdecydujesz, możesz przy okazji zrobić niespodziankę swoim dzieciom i umieścić ich zdjęcia na stronach książki. Albo nawet na okładce.